Masz za sobą trudny dzień, a może w Twoim życiu dzieje się zbyt dużo i czujesz przytłoczenie. Kładziesz się do łóżka i nie możesz zasnąć, bo w Twojej głowie jest zbyt dużo myśli. A jak się uda, Twój sen jest przerywany? A może Twoje ciało jest sztywne i nie czujesz się w nim wygodnie? Daj sobie chwilę na wyciszenie. Rozłóż matę, przygaś światło. Zadbaj o ciszę lub puść spokojną muzykę. Włącz jogę na dobry sen i pozwól się poprowadzić. Wykonuj wszystkie ruchy leniwie i powoli. Kołysz się i przeciągaj. Nie staraj się zbyt bardzo. Te ruchy mają być swobodne, a pozycje nieidealne. Oddychaj powoli i uważnie. Pozwól, niech oddech Cię prowadzi. Jeśli któraś pozycja sprawia Ci przyjemność, zostań w niej dłużej lub zrób więcej powtórzeń. Rób, jak czujesz. Bo tylko Ty wiesz, co jest dla Ciebie najlepsze. Nie myśl o codzienności i problemach. Spróbuj skupić się na tym, co czujesz. Bądź tu i teraz. Na koniec się zatrzymaj i poczuj swój oddech. Zostań w relaksie jak najdłużej. Wracaj do tej praktyki tak często, jak potrzebujesz.